Witam was, drodzy widzowie. Dziś sprzedajemy przyczepę, znaczy no taki wóz. O, taki za 2,5 ma przyjechać taki pan zaraz. Chyba wie. Tu 60 co? Musiałem wody dolać. O! Przyjechał jakimś MF-em. Mój Jezu, jedzie.
Dobrze, że to tutaj!
Ta przyczepa?
Nie, krowa!
<laughs> Tak, tutaj.
Tak, po przyczepę. No co to za ustrojstwo? Niech pan co opowie, co to jaka historia była z tym związana.
No to tak, na początku kupiłem ją bez burt, ale dorobiłem i teraz tam około 3 tony wchodzi.
No. Pan zlepił, widzę. No widzę tam, pan tu jest zlepił wszystko.
Tu może jakiś zaczep można w miarę doczepić, może jakby się nie rozpadło.
Tak.
No co mogę? No tu ostatnio balowane było spód, bo za...
Widać, że pędzlem.
Znaczy...
Albo wałkiem od ściany.
<laughs> Dobra. No i jak widać burty, o tu ma pan, o, mogą się otworzyć.
Ale burty ulepione.
Z drugiej strony też. No i co? No.
Piankę trzeba to jej dawać?
Nie, nie trzeba.
Nie trzeba, ja to zaraz sprawdzę. Dawaj, ma pan jakieś zboże?
Nie mam. Sprzedałem. Dziś będę łowię skosił to.
Dobra, co to jest za taki?
Takim, no dobry.
Taki dobry.
No. Drzewo nawet nie jest takie spróchniałe.
No, komorniki już, znaczy te, korniki już nie.
Korniki już przyjmują.
Tak, korniki.
No to
No dobra, to jaka tam była cena? 2,5.
2,5. Coś.
200 zł.
Za 200 zł pan to chce wziąć.
Tak. 200 już mnie to nie ma.
2,5 tysiąca.
Dobra, panie. 2000.
Nie no panie, no. 2400.
O Jezu. Jakie 2400? 1999.
Czemu? Panie, no ja ile tu ja musiałem pracy włożyć.
Ale pan widzisz tu? Panie, panie, patrz.
Co? Co?
Tutaj już jest zjedzone.
Szkurna.
A, no nie widzisz?
Pan Cezar.
Dobre jest.
Skąd pan wie? Skąd pan wie?
Dobre jest.
Dobra, 2 200.
2,5. 2400.
2 300.
2400.
2 399.
Dobra. Dawaj kasę.
Kurde, jak to wtedy sprzedać te 99?
No to zaokrąglimy. 400.
Dobra.
2400.
Dobra. Przelej. 2.
O mój Boże.
Jakie 2? 200. O.
Tak to. Ile żeś mnie pan przelał?
Teraz.
O, dobra.
Dobra, panie, jak ruszę nim chociaż metry się koła rozkręcę, to pan to oddajesz hajs. Gwarancja do bramy, pamiętaj.
Coś. Ale brama jest tam.
Ja jeszcze do bramy mówię. No właśnie.
Pan podjeżdża, podjeżdża. Bo jeszcze muszę po przyczepę jechać.
No pana chłopie. Jo!
No już, no, kabli nie...
No to kabli nie ma.
<laughs> Do wozu?
O chłopie. A ja tu z Kałuszyna przyjechałem. A gdzie my jesteśmy?
Jakiego kału?
Szybkiego.
Aha, dobra, jedź pan.
Dobra.
Dobranoc, znaczy papa.
Dobranoc. Ugniotę trochę. Do widzenia!
Przejął po gnoju.
Oj, nie w tą stronę.
Dobra, widzowie, teraz jadę po przyczepę nową. Idziemy sobie tutaj do sąsiada. O, tu chyba coś tam. Do obory wszedł. O, dobry.
No dobry.
Dobry, ja po przyczepę.
Jeszcze je czyściłem. A, tą.
A jaką inną, no. No tą, to.
W moich oczach już dużo straciła.
Dobra. Ile pan za nią chcesz? A bo w sumie najpierw może opowiedz coś o niej. Czy hamulce działają, czy kiper działa.
Opowie... Wszystko działa jak należy. Koło zapasowe jest.
Ale to jakieś inne chyba.
Jakie inne szybkie, byle dojechać.
Dobra, no.
Tutaj pan masz o zaczep. Pich puch.
<laughs>
Kiper jest, ale nie ma siłownika.
Czyli kiper taki ręczny.
Nie, bo na powietrze.
Mhm.
A tak, kiper na... tak, ręczny, bo ty ją pan widzi.
Nie widzę.
No to pan oślep.
Aha.
Co mogę dalej powiedzieć? Ładowność to, nie wiem, 2 gile.
<laughs>
3 tony może wejdzie.
Czyli jeden zbiornik bizona by wszedł.
A ja wiem, czy będzie pan kosił.
A co mam robić? Dobra, to ile pan za nią chcesz?
No co? Zamiana za 60.
<laughs> To czym ja to będę targał?
I dogadanie.
O mój Jezu, czym ja to będę targał?
Ryncowa. Popchnę panu, żeby chociaż pan ruszył i pójdzie pan.
To pan by 30 musiał dołożyć chyba.
Jako chłopiec, 30, patrz. To jest szczyt luksusu, nie ma w ogóle ramion. A nie podnośnika, bo wszystko rozebrane.
Dobra, to ile pan za nie chcesz?
Dobra, tam było w ogłoszeniu 4,5.
4,5?
No.
A hamulce działają?
<laughs> Nie straj.
Działają?
Działają.
Działają, dobrze.
Na szczęki są.
Mogę dać 3200.
Chyba 2 kile.
3200 mogę dać.
Panie, to jest za dobra przyczepa.
No widzę, tam podłoga już połowa to zeżarta.
Jakby pan wiedział... No chyba pana dup.
No dobra, panie no.
Dobra, panie, daję jeszcze 4000 i pana nie widzę.
3800. No na paliwo.
Chodź pan tutaj usiądź. Chodź tu usiądziemy. Pogadamy. Jakie na paliwo, jak pan tutaj mieszka 2 domy dalej?
No właśnie. Dawaj ka, dawaj ka. Znaczy dawaj przyczepę.
<laughs> 3900 i bierze.
No dobra.
4000!
3900. Pan poczeka.
3900 i już pan jedziesz. Nie chcę pana widzieć.
Co za złodziej.
Chyba spada. No dobra, 3900. Panie, przepalaj to. Albo dobra. Co mu tu zmajstrować? Sprzęgło nie mu odkręcę.
Zostaw to pan.
Ja nie kurde. Moja przyczepa.
A to po co żeś sprzedawał?
No po co mi? Jakby co z światem nie ma.
Jak nie? Działają przecież.
Dobra, z tymi światłami. Mój Jezu, sąsiad zniknął. Dobra.
No, ciekawe skąd wziął taką przyczepę.
Jedziemy.
Pewnie ukradł.
No, od ciebie przecież kupiłem.
Ukradł pewnie, ukradł. Złodziej. Pieniądze ze skarbówki.
Dobra.
Złodziej jeden.
<laughs>
Pijaczyna. Skąd pan to kupił?
Coś mnie powchodzisz na podwórkowe, patrz.
Albo pan ma taką super przyczepę. Panie jaka...
Odsuń się pan, bo ja wykręcić muszę.
Panie, nie złamiesz się.
Ja się nie złamię, panie Patera.
O Jezu.
O.
Przyjechał. Kury przejechał.
Cicho bądź pan. No, taka fajna, ładna. Idź pan do siebie już. Dobrze, jesteśmy już. Nie. Kombajnista ponoć już tam kosi, więc jedziemy zobaczyć, co u niego się tam dzieje. Wypatruję go, chyba nie, na razie nie widzę go. Tu jakaś trzydziestka stoi. O. Tu miałem wjechać. Przez łąkę trzeba przejechać. Takiego sąsiada jednego. O Boże. Jakie dziury tu są. O, kosi! Kosił. Przyczepy mnie rozwali? Nie. Ile on to? To mało ma. O, cześć!
Cześć, Ronie.
Ile masz?
Ile? 2 gile.
Czyli?
Ledwie tonę.
To. Tutaj ten nie. No. To weź no. I jak nie będziesz miał pełnego, to na...
Ja tam u góry nie siedzi Leszek.
<laughs> Może siedzi. Mój Jezu, cię po zbożu moim.
No bo Leszek to już sobie postawił chałupę.
<laughs> Ale to nawet nie dom, to jambona.
Chałupa. Nie znasz.
Na raz to weźmiesz.
Nie, na 2 gile.
Dobra, to wiesz, gdzie jest te moje następne pole?
Tak.
Dobra. Dobra, to ja lecę już do 60, jadę.
Ale to tylko dwa pola?
No dwa, no dwa owsu mam tylko. To ja już jadę tam. Dobra, to ja nie będę was zanudzał, to ja będziemy się widzieć już na polu. Dobra, jesteśmy już na polu, kombajnista też dojechał. Musiałem go trochę poprowadzić. Tu trzeba, niech se wiedzie, bo ja muszę wjechać za nim. O mój Boże, jaki kurz. Dobra. Jak się kurzy. Trzeba się przejść do niego. Ile masz?
<coughs> Zobacz tam w zbiorniku.
Ja nie widzę z tej...
No to wejdź od tyłu na górę i zobacz.
Mój Boże.
No ja też nie widzę.
Z pół będzie? Chyba tak. Dobra, to ja ci przyczepę to zostawię. No, jesteśmy już po cięciu. Tu musiałem się nawrócić. Przyczepa oczywiście już uwalona, nie wiadomo jakim cudem. Jezu, kombajnisty. Ile masz?
O, panie. Gdzie mam to?
Ile masz?
Czekaj.
Omijaka robisz!
Zagapiłem się na okienko. Z dwie tony.
Zwiedzone? To są... Dobrze.
Weź się tam wyrwij.
Mój Boże, straty.
A dobrze jest pan.
<laughs> Ale siuntka. Da się burty w tej przyczepie otworzyć? Nie da się. Dobra, będziemy się widzieć, jak będzie już sypał. Jesteśmy już tutaj. O. Dawaj.
Zesram się. O. Poszło.
Dobra. Bo mi się dalej nie...
No już wysypaliśmy, no.
Ale mieliśmy się rozliczyć.
Ile pan chce za to?
1500.
Dobra. Niech stracę.
Mam własne stawki.
No masz 600 tam stuwa tam.
Dobra, dzięki, dzięki.
Nawet dużo nasypało, cała przyczepa.